Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy 15 stopni, odczuwalne 14, 20% zachmurzenia, praktycznie nie ma. No jeszcze troszeczkę wiatr, jest 11 km na godzinę, no ale to już jest o dużo mniej. Najcieplej o godzinie 15, 25 stopni, dobra jakość powietrza, czyli będzie ładny weekend. Już jest w zasadzie. Także zapowiada się bardzo fajny dzień dzisiaj. Pozdrawiam Was ciepło i moc serdeczności przesyłam. Pierwsze śniadanie gotowe. Stargardzka filiżanka do kawy. No i chlebek razowy z żółtym serem, z masłem i żółtym serem. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. Poranki chłodne, więc ja ubrałam blazer własnoręcznie zrobiony. Jedziemy na cmentarz, ale pod spodem mam bluzeczkę z krótkim rękawem. Jakby co, to po prostu ściągnę i będę z krótkim rękawem, ale rano jeszcze nie, rano nie jest tak, a dopiero dochodzi godzina 10, więc rano jest jeszcze chłodek. Później pojedziemy do Kauflandu, który jest obok, na zakupy. Mamy tam jeszcze parę spraw do załatwienia, tak do załatwienia, no chodzi o zakupy. I po prostu dlatego ubrałam się troszeczkę cieplej, bo jedziemy tak z rana, więc coś na plecy trzeba mieć. Zresztą ja zawsze lubię nawet latem, chyba że jest upał, ale tak coś chociaż cienkiego w torebce, żeby w razie co to założyć. No a paszka na szyję jak najbardziej. O tej porze roku lubię już nosić. Także widzimy się potem. Na razie jedziemy.
No i jedziemy. Wiaterek trochę jest, ale jest przyjemnie. Jedziemy. Najpierw na cmentarz, a później na zakupy. Odwiedzamy naszych bliskich. Pokazały się już chryzantemy, takie kupiliśmy, nie bardzo rozwinięte, żeby sobie stały. Kwiaty 30 zł za doniczkę, drogie kwiaty są. Dzisiejsze zakupy z Kauflandu. Wybraliśmy się dzisiaj, bo byliśmy na cmentarzu, tak jak mówiłam, ale to dzisiaj to naprawdę ludzi pełno. Aż mnie głowa rozbolała w tym sklepie. Nie, to trzeba w tygodniu zakupy robić, bo dzisiaj tak napchane ludzi, że nienawidzę tak robić zakupy. No ale najważniejsze, że zrobiliśmy. Chleb tostowy, chleb krojony, chleb graham, bardzo dobry. Marchewka z groszkiem, dwa majonezy, pomidory malinowe, buraki, włoszczyzna, ogórki kiszone, banany, kisiele, bo chce się od czasu do czasu. Tu jest truskawkowy i żurawinowy pod spodem. No i kawy. Za to wszystko zapłaciło się 130 zł. Ale dzisiaj będzie sałatka. Sałatka jarzynowa, tradycyjna. Zaraz biorę się za gotowanie i na niedzielę będzie sałatka. Jeszcze zapomniałam o arbuzie. Zielony, ten jest taki w środku czerwony, bo ostatnio kupiliśmy taki jasny, to jednak on jest w środku różowy, a ten jest bezpestkowy, także wzięliśmy. Dzisiaj w menu zupa pomidorowa z dodatkiem świeżych pomidorów. Pyszności, smacznego. Arbuz bardzo fajny, rzeczywiście nie ma pestek, gdzieniegdzie jakaś. Bezpestkowy, no i kolor właśnie. Te ciemne arbuzy to mają taki dojrzały kolor, a tamte to są w ogóle takie różowe, jakby niedojrzałe. I smak też jest inny. Warzywa na sałatkę się gotują, a ja w międzyczasie przygotowuję śledziki. Śledź filet, Już się śledzie moczą. Przygotowałam też, pokroiłam cebulkę i to będą takie śledzie tradycyjne w oleju. Będę robiła sałatkę, więc taki śledź pasuje bardzo do sałatki. W domu rodzinnym mama robiła w ten sposób sałatkę warzywną. Do sałatki dodawała jednego śledzia, ale to były takie śledzie z beczki, solone. Je się już nie moczyło w wodzie, tylko po prostu pokroiło, wypłukało ewentualnie i dodawało do sałatki. To dawało taki smak, ale tylko jeden śledź, nie za dużo, żeby nie zdominował tej sałatki. Było dobre, bardzo dobre. Ale nie każdy tak lubi. Niektórzy wolą właśnie tak, jak ja to zrobię, oddzielnie. Żeby śledzie były oddzielnie zrobione i oddzielnie sałatka jarzynowa. Można sobie z boku wtedy położyć śledzia do sałatki i smakuje wybornie. Tak więc dzisiaj taki troszeczkę gospodarczo-kucharski dzień. To już się warzywa dogotowują, zaraz będę odcedzać, ostygną i pomału będę robić. Trochę tego, trochę tego i jak zrobię, to Wam pokażę. Chociaż to znane jest wszystkim, prawda? Sałatki jarzynowej nie trzeba <laughs> przedstawiać, to każdy umie i przeważnie każdy lubi, rzadko kto, żeby nie. Chociaż są tacy, co nie lubią. Biorę się do pracy dalej. Śledzie musiałam przełożyć do większej miski, ponieważ są słone. Myślałam, że pół godziny wystarczy, ale nie, dolałam jeszcze wody, przepłukałam i niech jeszcze się moczą. A tutaj już mam przygotowane do krojenia jajka, ugotowane warzywa, pokrojona cebulka, więc pomału coś będę robić. Pomału kroję. Dodałam ogórki, ale po prostu są potarte na wiórki i odciśnięte, bo nie lubię, jak później sałatka podchodzi wodą, także odciśnięte z tego soku. Warzyw przybywa. Bardzo mnie to cieszy, czyli ubywa pracy i czeka smaczna sałatka. Jeszcze ziemniaki i w zasadzie to będzie już koniec krojenia. Sałatka gotowa. Teraz tylko majonez na wierzch, chociaż nie będę dawać, bo każdy sobie da, ile będzie uważał. I pyszności. Do śledzików jeszcze śledzie zrobię, ale jeszcze są słone, słuchajcie.
Wodę już po raz kolejny zmieniłam i jeszcze są słone. No muszą po prostu się wymoczyć, nie ma innej opcji. A tu musi być degustacja oczywiście, już z majonezem na wierzchu lubię. Dzisiaj kolejny napój przygotowany, zalany i będzie naciągał. Cytryna i mięta. Pyszności. I zdrowotnie dobrze działa i tak odświeżająco. I jest smaczne, gasi pragnienie i tak dalej. Teraz jest zalane gorącą wodą, a latem też przygotowaną, ale już można pić zimny napój. Chociaż i teraz można, jeszcze jest ciepło. Pyszności. No i musi być degustacja, inaczej nie może być. Do tego posmarowałam sobie chlebek Graham, dzisiaj kupiony z masłem. Przepyszny. Tym razem zrobiłam sałatkę jarzynową z większą ilością warzyw. Dałam mniej ziemniaków, a więcej warzyw. Bardzo dobra. Już próbowałam, więc wiem, że pyszna. Smacznego!